Z nami bramkarz Łukasz Błaszczyk. Dzisiaj nie wystąpiłeś, ale obserwowałeś z ławki, co się dzieje. Różny przebieg miał ten mecz. Ostatecznie z piekła do nieba. Ten punkcik chyba was bardzo satysfakcjonuje.
Przyjechaliśmy tutaj z myślą właśnie o ten jeden punkt, ale nie zostawialiśmy sobie jakiejś furteczki. Chcieliśmy wiedzieć, że przed meczem z Gatą utrzymamy się na tej czwartej pozycji. No i to nam się udało. Jesteśmy bardzo z tego szczęśliwi. Pokazaliśmy w dzisiejszym meczu, że potrafimy mieć taki charakter, nie tylko dobrą technikę gry, nie tylko taktycznie, ale wytrzymaliśmy presję, która ciążyła na młodych chłopakach i bardzo się z tego cieszę.
Czy ten jeden punkt starczy, żeby skutecznie gonić rekord w walce o brąz?
No niestety, może być mało i tak dziwnie wyglądają w tym roku te play-offy, że medale mogą być rozdane już przed samymi rozgrywkami, ale dla nas sukces powalczenia w tych play-offach jest bardzo ważny, bo on warunkuje nasz dalszy byt i nasz dalszy rozwój, a to jest takie ukierunkowanie, bardzo systematyczna praca i do tego dążymy.
Właśnie dążycie do tego, żeby zająć jak najwyższe miejsce. Jesteście już w mistrzowskiej czwórce, a czy patrzycie, co dzieje się na dole tabeli, bo tam sytuacja też emocjonująca. Czy tak z punktu widzenia, jeśli nie zawodnika, to kibica, patrzycie, co tam się stanie?
No ten dzisiejszy mecz był takim bardzo emocjonalnym meczem dla mnie, dla Dominika Soleckiego, ale jak chcemy być sportowcami, to musimy te wszystkie emocje zostawiać poza boiskiem, a na boisku gramy równy z równym i no niestety bardzo mi przykro z tego, że dzisiaj ten punkt mógł dla nas być zbawienny, a dla Red Devils Chojnice niestety, ale mówię, przynajmniej możemy z podniesionym czołem wyjść na kolejny mecz i pokazać, że w każdym meczu oddajemy z siebie wszystko.
No właśnie, uprzedziłeś moje kolejne pytanie. Chciałem zapytać, czy kibicujesz Chojnicom, twojemu byłemu klubowi, żeby jednak został w Ekstraklasie?
Kibicuję wszystkim drużynom, które są z północy Polski. Zależy nam, by drużyny z północy Polski utrzymały się w lidze, bo to warunkuje lepszy rozwój tej dyscypliny. Nie zacieśniamy się do jednego kręgu tego śląskiego, a to jest ważne, choćby dlatego, żeby rozpowszechniać tą dyscyplinę w Polsce. Kibicuję wszystkim drużynom z północy.
Z nami trener Łukasz Frajtak. Proszę powiedzieć, czy to pokerowe zagranie, kiedy wszedł trener w żółtej koszulce i wprowadzenie dotychczas niewidzianego na boisku Patryka Zdankiewicza, to było przemyślane przed spotkaniem już, że tak właśnie będziecie grali?
To znaczy tak, no wiadomo, mamy jakieś tam swoje warianty gry z lotnym bramkarzem i Patryk uczestniczy w tym, ma bardzo dobrze ułożoną lewą nogę. Może w meczach w takich sytuacjach, gdzie gramy 4 na 4, może za dużo się na boisku nie pojawia, jest to bardzo młody człowiek, <laughs> no 18 lat dopiero. Natomiast w tym wariancie gry z wycofanym bramkarzem już nieraz w tym sezonie pomógł nam dogonić wynik, chociażby w Gdańsku zdobył bramkę na remis. No to zagranie było przemyślane oczywiście, no ćwiczymy ten wariant, jak każdy myślę, i mamy jakieś tam swoje założenia co do tego, więc było to jak najbardziej przemyślane.
Przypuszczam, że już teraz zrobiliście 100% założonej normy na ten sezon. Mega sensacja, Beniaminek w czwórce. No ale chyba nie spoczywacie na laurach. No i czy ciśnienie was nie zżera, czy presja was nie zżera, że trzeba jednak by powalczyć o medale?
To znaczy, no, <laughs> przed sezonem każdy mówi, że spadniemy. Myśmy się od początku z tym nie zgadzali, także no ale okej, my robimy cały czas swoje, cały sezon robiliśmy swoje i myślę, że to, jak w sezonie pracowaliśmy, jak mamy poukładany klub mimo, myślę, najniższego budżetu, najniższej średniej wieku zawodników 21-2-letnich, to myślę, że to przyniosło pozytywny rezultat, tak, nasza ciężka praca, tak, to, że trenujemy bardzo dużo, że każdy jest zaangażowany, że myślę, że jakościowo te treningi też dużo dają chłopakom i myślę, że cały czas się rozwijamy, bo gdy sobie obejrzę na przykład nasz mecz tak sentymentalnie troszkę z zeszłego sezonu, z pierwszej ligi, no to jest niebo do nocy, tak, a przypominam, że pierwszą ligę w zeszłym roku wygraliśmy w cuglach, też na kilka kolejek przed końcem. No, dlatego mnie to cieszy jako trenera, no myślę, że to dla nas fajna nagroda, tak? Jako Beniaminek jesteśmy w najlepszej czwórce ligi, nikt się tego nie spodziewał. Myślę, że wielu mówi, że przyczyną tego jest to, że liga jest wyrównana, płaska i tak dalej, że mamy dużo szczęścia. Okej.
Z nami Łukasz Sobański. Sporo serca, siły i ambicji zostawionego tutaj na boisku, no ale jednak wynik chyba nie po waszej myśli.
No na pewno nie, w ten mecz chcieliśmy wygrać, żeby przybliżyć się do tego utrzymania. A tak jesteśmy teraz w kropce. Nic nam nie pozostało, tylko jechać na Clearex po 3 punkty i patrzeć, co będzie w innych spotkaniach się działo.
No, spróbujcie tam pograć, bo Clearex już jedną drużynę z Pomorza spuścił z ligi, natomiast jaki macie na nich pomysł? No jednak gracie na wyjeździe.
Mamy tydzień czasu, żeby się przygotować na Clearex. Już w tym trenera będzie głowa, jak to zrobi. Na pewno jedziemy tam po 3 punkty i na pewno serce zostawimy i będziemy grali o pełną pulę tam.
Właśnie jest nowy trener, jak układa się wam jak na razie współpraca? Trochę mało dni na razie w waszym klubie spędził, ale opowiedz, jak się układa ta współpraca między wami a trenerem nowym.
Na razie ciężko powiedzieć, że trener jest, tak jak powiedziałeś, 2 dni, tak? Na razie wszystko jest dobrze, widać, że trener ma jakiś pomysł na grę, wie, jak mamy grać. No i zobaczymy, czy to przyniesie efekty.
Nie dało rady, żeby zagrać tak, aby zgarnąć pulę 3 punktów. Mocno to komplikuje teraz waszą sytuację.
No tak, te 3 punkty były nam potrzebne jak tlen, ale no nie udało się. Jesteśmy dobrej myśli, że następny mecz jedziemy o 3 punkty, jedziemy o zwycięstwo. Innego wyniku nie widzimy, jak tylko nasze zwycięstwo i 3 punkty. A ten mecz, który jest za nami, myślę, że był dobrym widowiskiem.
Nie zdobyliśmy tylu punktów, co zakładaliśmy sobie. Jest jeden punkt. Drużyna bardzo fajnie zagrała, była dobrze zmobilizowana, wytrzymała cały mecz w dobrej dyspozycji takiej motorycznej, fizycznej. Głowy też odpowiednio zadziałały, także fajnie, pomimo to, że troszkę tutaj w pierwszej połowie było nerwów, ale ogólnie mecz mógł się podobać. Co prawda liczyliśmy na nieco więcej, czyli liczyliśmy na pełną pulę punktów, tak jak tutaj pan powiedział, czyli 3 punkty. Stało się inaczej.
Chłodna głowa to chyba będzie klucz do sukcesu, no bo będziecie grali z nożem na gardle już w tej ostatniej 22 kolejce.
No myślę tak, że trzeba po prostu zachować spokój. Mamy tydzień, ustawić wszystko dobrze. Chłopcy są dobrze dysponowani, trzeba ich podnieść troszeczkę psychicznie, mentalnie i będzie wszystko w porządku. Nie widzę innej możliwości, jak tylko przywiezienie 3 punktów z tego gorącego terenu ze Śląska. Myślę, że oddamy, będziemy walczyć bardzo mocno o to, żeby te 3 punkty przywieźć i naprawdę będziemy przygotowani na całość, żeby te 3 punkty zostały w Chojnicach.